A Z S A G H Kraków siedemdziesiąt dwa, D K Pelplin sto sześć. Trenerze, siedmiu graczy przeciwnika zdobyło dwucyfrowe wyniki punktowe. Nasza obrona dzisiaj chyba nie funkcjonowała tak, jak powinna.
Przede wszystkim zacznę od gratulacji dla trenera Kaszubskiego za zwycięstwo, za, za super grę. Co do naszej gry, wypada mi tylko przeprosić kibiców, którzy przyszli na ten mecz, którzy, którzy liczyli, że, że, że skoro gramy, gramy te mecze o utrzymanie, to przynajmniej pokażemy pazur i, i wolę walki i chęci, a jest mi wstyd, jest mi przykro, że, że nie było tego i nie było niczego w naszym wykonaniu odnośnie, odnośnie gry w obronie. Od tego się zaczyna, tracimy sto sześć punktów u siebie, jest to przepaść i, i, i nie ma w ogóle o czym mówić.
Dawid, powiem Ci coś fajnego. dziewięć punktów rzuciłeś w czternaście minut, jako jedyny w plusominusach byłeś plus jeden, więc tak jakbyś utrzymał tą drużynę. Jak się dzisiaj grało?
Grało mi się dobrze, no ale myślę, że to nie jest sprawa pierwszorzędna. Liczy się ten wynik. Wynik całkowicie oddaje to spotkanie. No, wystar- tak jak trener powiedział, no, trzeba przeprosić kibiców, bo zapłacili za bilety, przyszli tutaj, chcieli obejrzeć kawał dobrej koszykówki, a wyszliśmy i nie pokazaliśmy tak naprawdę nic. Przeciwnicy byli, byli lepsi w każdej statystyce i wystarczy im tylko pogratulować.
Dobra, dziękuję bardzo. Widzimy się w następnym meczu.
Dziękuję.
Dziękujemy.